W sobotę patrol ruchu drogowego skontrolował kierującego osobową Toyotą. Okazało się, że sześćdziesięciosiedmiolatek nie powinien kierować samochodem, ponieważ jego prawo jazdy utraciło już ważność. Zapominalscy kierowcy, którzy w porę nie wymienią dokumentu, mogą zostać niemiło zaskoczeni. Jeżeli minął termin ważności prawa jazdy, kierowca tak naprawdę nie może prowadzić samochodu. Funkcjonariusze podczas kontroli nie sprawdzają faktu przejścia egzaminu państwowego, a fakt nadania uprawnień przez starostę. Gdy termin ważności dokumentu minął, pojawiło się zasadnicze ograniczenie we władaniu prawem jazdy do kierowania, przez to prowadzący tych uprawnień de facto nie ma. Mężczyźnie może grozić w związku z tym wysoki mandat. W niedzielę dyżurny opatowskiej komendy otrzymał informację o zaginięciu mieszkanki Domu Pomocy Społecznej w Zochcinku. dwudziestoczterolatka oddaliła się z placówki, a jej opiekunowie nie mieli z nią kontaktu. Funkcjonariusze wszczęli poszukiwania za zaginioną, a kilka godzin później patrol ogniwa patrolowo-interwencyjnego z Ożarowa odnalazł kobietę w Drygulcu. W poniedziałek funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Opatowie przekazali do punktu gromadzącego pomoc rzeczową w Opatowie najbardziej potrzebne artykuły, które zostaną rozdysponowane wśród obywateli Ukrainy przybyłych do naszego kraju w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Wśród przygotowanych rzeczy znalazła się między innymi żywność dla niemowląt i dorosłych, środki czystości, pieluchy jednorazowe, koce, poduszki. To artykuły pierwszej potrzeby niezbędne do podstawowego funkcjonowania, do zabezpieczenia godności tych osób, które niejednokrotnie poza sprawami często materialnymi potrzebują wsparcia, zrozumienia i poczucia bezpieczeństwa. Również w poniedziałek policjanci ogniwa patrolowo-interwencyjnego z Komisariatu Policji w Ożarowie skontrolowali w Jasicach kierującego osobowym Oplem na opatowskich wyróżnikach tablic rejestracyjnych. Niestety okazało się, że sześćdziesięciodwuletni mieszkaniec powiatu opatowskiego wsiadł za kierownicę, znajdując się w stanie nietrzeźwości. Badanie alkomatem wykazało, że mężczyzna ma w swoim organizmie ponad promil alkoholu. We wtorek funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Opatowskiej Komendy zatrzymali w Opatowie trzydziestoczteroletniego mieszkańca miasta, który posiadał przy sobie środki odurzające. Mężczyzna usłyszał zarzuty, jego sprawą zajmie się teraz sąd. W środę kryminalni z opatowskiej komendy ustalili, że u jednego z mieszkańców powiatu może znajdować się samochód osobowy marki B M W X sześć, który został skradziony w dwa tysiące dziewiętnastym roku na terenie Włoch. W trakcie prowadzonych czynności okazało się, że pojazd jest uszkodzony i znajduje się w jednym z warsztatów mechanicznych na terenie powiatu kieleckiego. Z relacji posiadaczy tego pojazdu wynikało, że zakupili go na terenie kraju po tym, jak został sprowadzony z Francji w ubiegłym roku. Po sprawdzeniu cech identyfikacyjnych przypuszczenia mundurowych potwierdziły się. Samochód został zabezpieczony, a policjanci będą wyjaśniać okoliczności jego sprowadzenia do Polski.
O trzeciej nad ranem w czwartek do opatowskiej komendy zgłosiła się kobieta z prośbą o pomoc. Poinformowała funkcjonariuszy pełniących służbę dyżurną, że jej samochód uległ w Opatowie awarii i nie jest w stanie samodzielnie sobie z tym poradzić. Podczas rozmowy okazało się, że jest obywatelką Ukrainy uciekającą przed wojną, a wraz z nią podróżują jeszcze trzy kobiety i czworo dzieci. Policjanci potwierdzili, że jeden z samochodów, którymi się przemieszczają uchodźcy, nie będzie mógł kontynuować jazdy, a celem podróży tych osób był Radom, gdzie czeka na nich schronienie. Policjanci niezwłocznie podjęli czynności zmierzające do odholowania samochodu do miejsca podróży zgodnie z wolą kierującej, a następnie otoczyli opieką całą ósemkę. Funkcjonariusze zaprosili wszystkich do komendy, gdzie przygotowali ciepłe napoje, aby się ogrzali i spokojnie zaczekali na holownika. Natomiast firma transportująca auto wykonała tę usługę za darmo. Obywatele Ukrainy zostali wyposażeni również w informację, w jaki sposób powinni zalegalizować swój pobyt na terytorium R P. W czwartek wieczorem na terenie Iwanisk opatowscy kryminalni skontrolowali osobowe B M W na ostrowieckich numerach rejestracyjnych. W samochodzie przebywało dwóch mieszkańców gminy Baćkowice, dziewiętnasto- i dwudziestojednolatek. W trakcie tych czynności policjanci ujawnili metalowe pudełko z zawartością suszu roślinnego, który po badaniu narkotesterem okazał się marihuaną. Okazało się, że jest to własność starszego z mężczyzn. dwudziestojednolatek został zatrzymany i usłyszał zarzut posiadania narkotyków. Środki odurzające zostały zabezpieczone i nie trafią już na rynek.